Masz problem lub pomysł na ciekawy materiał? Pozostaw go w całkowicie anonimowym formularzu. Dołącz do społeczności, dzięki czemu otrzymasz porcję dodatkowych wiadomości w każdą niedzielę o siedemnastej w postaci maila ode mnie. W zamian otrzymasz ciekawego e-booka. Adresy formularzy znajdziesz pod filmem. Jeżeli ta lekcja będzie dla Ciebie wartościowa, będę wdzięczny za pozostawienie komentarza oraz łapki w górę, co zwiększy zasięg kanału. A tymczasem cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl I ja nazywam się Michał Marczak i w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z egzaminem A Z dziewięćset, czyli pierwszym z serii egzaminów dotyczących chmury Microsoft Azure, chciałem pokazać podstawową konfigurację sieci, która połączy dwie maszyny wirtualne. Maszyny wirtualne, ich konfigurację i opis konkretnych kroków przedstawiałem w jednej z poprzednich lekcji. W tej lekcji chciałbym przejść bardziej skupiając się właśnie na konfiguracji samej sieci. Na początek próbuję skonfigurować taką sieć, czy raczej grupę, która będzie konfigurację sieci, y, utrzymywać. Więc klikam wyszukiwarkę Virtual Network, wybieram z listy, klikam Create Virtual Network i tutaj konfiguracja oczywiście rozpoczyna się od Resource Group. Opiszę to jako R G zero cztery Vnet i tutaj konfiguruję może taką nazwę Vnet zero jeden East U S dwa. Przechodzę na zakładkę I P Addresses. Domyślnie wpada konfiguracja dziesięć zero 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 szesnaście, czyli znajduje się w niej ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy adresów. Natomiast, e, mogę stworzyć oczywiście subnet, czyli podsieć, która będzie miała dwieście pięćdziesiąt sześć adresów minus, e, adresy, które są zarezerwowane przez chmurę Azure. Mogę zostawić lub, e, usunąć i dodać nowy subnet, subnet zero jeden. Pozostawię adresację na poziomie dziesięć zero zero dwadzieścia cztery. No i tutaj jeszcze dodatkowo NAT Gateway Endpoints, natomiast w tym momencie wystarczy umiejętność skonfigurowania, y, przestrzeni adresowej. I tutaj, jeżeli chodzi o adresy, dwieście pięćdziesiąt jeden adresów dostępnych plus pięć adresów zarezerwowanych dla, dla Azure'a i tego nie możemy zmienić, więc te dwieście pięćdziesiąt jeden adresów będzie dostępne dla naszej, e, podsieci, dla naszego subnetu. Więc klikam, subnet został dodany, security, tutaj konfiguracja kilku opcji. Bastion Host jest to specyficzna maszyna wirtualna, która daje nam, e, wejście do subnetu trochę tylnymi drzwiami. Jest to oczywiście zabezpieczone połączenie, natomiast można sobie taką furtkę zostawić, gdyby niemożliwe byłoby wejście do, do sieci w sposób normalny. Można zawsze sobie taką ch-, furtkę zostawić. DDoS Protection, kwestia zabezpieczenia usługi, którą mamy w sieci na odmówienie dostępu, czyli atak polegający na tym, żeby przesyłać tyle zapytań do, y, aplikacji, która znajduje się w infrastrukturze, ażeby ona wyczerpała zasoby i po prostu przestała odpowiadać. No i firewall. Możliwe jest oczywiście skonfigurowanie, y, firewalla na wirtualnej sieci. Natomiast Na razie nie zajmujmy się tymi dodatkowymi opcjami. Przejdę jeszcze do tags, dodam Vnet, Review and Create. No i tutaj widzę podsumowanie, Resource Group, w jakim regionie, jaka jest przestrzeń adresowa, jaki jest subnet i czy te dodatkowe opcje na security są włączone, czy też nie. Więc klikam Create i czekam, aż sieć zostanie utworzona. Chwilę to potrwa, więc w międzyczasie mogę przejść i zacząć konfigurować maszyny wirtualne. Potrzebne będą w tym ćwiczeniu dwie maszyny wirtualne, ażeby sprawdzić po zalogowaniu na maszynę, czy jest dostęp poprzez proste polecenie ping. Więc klikam Virtual Machine. Jako że mamy Resource Group utworzony dla VNetu, mogę z tej grupy skorzystać, więc tak, tak zostawiam. Nazwa maszyny V M zero jeden, East U S, Data Center dwa tysiące dziewiętnaście niech zostanie, Size, o, niech zostanie ta wersja B dwa S, no i standardowo użytkownik. Login, hasło skonfigurowane. Tutaj będą czyste maszyny, więc R D P trzy trzy osiem dziewięć w zupełności wystarczy. Dysk zostawiam domyślne. Natomiast networking. Mamy naszą sieć subnet zero jeden, czyli ten, który został utworzony. Public I P będzie potrzebne, aby podłączyć się do tej maszyny przez R D P. Natomiast utworzę w taki sposób, ażeby było widoczne, że jest to adres publiczny dla maszyny V M zero jeden. Jeżeli chodzi o Network Security Group i porty, to tutaj zostawię domyślnie. W Management wyłączę Boot Diagnostics. W Advanced niczego tutaj nie będę dokonfigurowywał. Tags V M zero jeden, Review and Create. Maszyna jest już wstępnie przygotowana do konfiguracji. Klikam Create. W międzyczasie, gdy ta maszyna będzie się tworzyła, wrócę do Virtual Machines i w międzyczasie utworzę drugą maszynę, ażeby sprawdzić kwestie związane z konfiguracją sieci. Więc jeszcze raz wy-, wybieram naszą grupę zasobów, tym razem maszyna zero dwa i pozostałe opcje domyślnie, login, hasło, port trzy trzy osiem dziewięć, zakładki, tutaj networking. Jak widzisz, sieć znów została podpięta. Jeżeli chodzi o subnet, oczywiście ten, który został przeze mnie utworzony wcześniej. Do tej maszyny nie będę logował się, więc zostawię opcję None, jeżeli chodzi o Public I P. Pozostałe opcje domyślnie. Wyłączę diagnostykę przy starcie. Tutaj nic i, i w tagach V M zero dwa.
Review and Create i klikam Create. Maszyna jest stworzona i po około pięciu minutach maszyny zostały utworzone. Co ciekawe, maszyna V M zero jeden jeszcze jest w trakcie kończenia konfiguracji, pomimo tego, że była przygotowana w pierwszej kolejności. Natomiast mogę do niej przejść, status running i spróbuję teraz pobrać R D P A, tak aby podłączyć się do tej maszyny V M zero jeden. Klikam Open with, klikam podłącz, wpisuję dane do logowania i powinienem móc dostać się do tej maszyny. Przy pomocy PowerShella spróbuję wykonać ping na maszynę V M zero dwa. Jak widzisz, maszyna V M zero dwa została poprawnie spingowana, czyli protokół I C M P działa. Natomiast gdy tutaj dodam jeszcze ipconfig z przełącznikiem all, zobaczysz, że adresy, pomimo tego, że w trakcie konfiguracji adres sieci prywatnej, czyli podsieci dziesięć zero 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 na dwadzieścia cztery, nie został skonfigurowany. Azure przypisał do obydwu tych maszyn różne adresy I P, ponieważ w trakcie konfigurowania sieci wirtualnej dodatkowo stworzony został również niewidoczny dla użytkownika serwer D H C P, który z danego subnetu, z danej podsieci rozrzuca adresy w zależności od potrzeb. Tak? Czyli dla każdego urządzenia, które zostanie wygenerowane i podłączone pod sieć wirtualną, która została utworzona na samym początku, ten adres zostanie przypisany dynamicznie. Jak widzisz, ma on dość długą karencję, <laughs> ponieważ w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jedenastego czerwca został przypisany, natomiast wygaśnie w dwa tysiące sto pięćdziesiątym siódmym roku. Także tutaj, jeżeli chodzi o problem z adresacją, raczej nie będzie miał on miejsca. Natomiast poniżej jest adres serwera D H C P sto sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt trzy sto dwadzieścia dziewięć szesnaście. Widzisz, że tutaj w porównaniu do konfiguracji sieci, jeżeli chodzi o nawet maszyny serwerowe, które są fizycznie skonfigurowane w serwerowniach, w data center, no tutaj część rzeczy zupełnie jest pomijana, tylko część rzeczy musi zostać skonfigurowana i to też, to też nie w taki sposób, jak to miało miejsce do tej pory, czyli jawnie. D H C P nie został w żaden sposób przeze mnie skonfigurowany, a jest. Adresy zostały przypisane automatycznie, chociaż nie zostały wybrane w trakcie konfiguracji. Więc tutaj kwestia konfiguracji jest stosunkowo łatwiejsza, mniej kroków trzeba wykonać. Natomiast oczywiście warto wiedzieć, w jaki sposób sieć działa, w jaki sposób konfigurować zakresy adresów, czym są adresy prywatne, czym są adresy publiczne. W tej lekcji to tyle. Tyle chciałem pokazać, czyli konfiguracja sieci wirtualnej, dwie maszyny, które działając w jednej sieci, Są w stanie nawzajem się widzieć. Chciałbym podziękować za obejrzenie tej lekcji i zaprosić na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.